Dobra, kurwa, były lekkie problemy. Się kurwa zleciało z diamentu 4. Jest 75 punktów. FE1. No będziemy walczyć o powrót. Zobaczymy, czy się uda. Wsiadam na Jarvanka. 4 miliony Blitzcrank. Co tu się dzieje? I 1 700 000 eko. I oni siedzą w Emeraldzie. Ja pierdolę, co tu się <laughs> kurwa odjebało. No dobra, zobaczmy, jak pójdzie gierka. O kurwa. Jedziemy. Kurwa, level 1. First blood poszedł. Draven. Kurwa, średnio to było coś zajebać jeszcze. No dawaj, czeka. No i chuj. Ja też umieram. Ale lipa. Oj, dlatego mamy chujowy level 1. 5 za 1. Ja pierdolę. No jestem na midzie. Hopa. Dajemy go, dajemy go. Normalnie, bez pierdolki. No dobra. One for me. Hopa. Witamy Czegata. Ojej. Co on robi? Oj, chuj, zajebał smoka. No dobra. Kurwa, no co, no, Hanaki. Ja mam 600 smite'a, debilu zajebany. Może Czegata byśmy dziubnęli? No go, chłopaka. Hopa. Eko. No i G. Kurwa, chłopak, za bardzo to nie mam co zagrać ci. Lipa. O, hopa, łapiemy ją. Hopa, coś dla mnie. Bierzmy. Dobra, mamy smoka. Hopa. Dajesz, Draven. Jedziesz. Free shooter. No a jak? Mamy da. Zajebista jerka z mojej strony. Giga pokczam. Go. Mamy czego to?
Opa. Eat shit, bitch. Ale łatwo. Lilia, Blitzcrank. Tego Blitzcranka? Hopa. Nie mogę kliknąć erki. Ale zjebałem to. Kurwa, my bad. Ale oni grają, nie? Kurwa, nie grają. No dobra, jeden. Kurwa, Mel. Ajej. Nice try. No dobra. Czogata po prostu? On ma flesza. Mam go. Dobra, Lilia. Po prostu Lilia. Opa. No dobra, umieraj no. Idziemy po milion. Kurwa, asysta. Ale S? Giga pokczam. Mamy w kurwa obrażeń. Grajcie powoli. Grajcie powoli, wygrywamy na spokojnie, luźniutko. Chłopaki. Kurwa. Hopa. Oj, laleczka. Ale żeś ty zagrał, eko. Ziomuś. Masz Dravenek. No, graj sobie Draven. Ja za bardzo nie mam jak tego grać. Nie mam jak grać, kurwa mać. Co mam ci zrobić? Bić się z nimi? Nie mam hopeków. Hopak. Kurwa. Ja pierdolę, dobra, robimy to po prostu. Czemu Mel tego nie tankuje? Tankuj to lalka, bo mnie rozpierdoli. Noż kurwa, tankuj to szmato, no! A, szkoda. Zabrał to Blitzcrank. Ja pierdolę.
Hopa. Blitzcrank. Dobra. Kurwa, ruszę się? Dobra. Ja muszę merce złożyć jak najszybciej, bo mnie rozjebie. No, hopa. Grajmy tutaj. Hopa. Dobra. To mamy. Czeka do pleców. Dobijemy Kane'a. Dobra. Kane dobity. Gramy to? Hopa. Mamy zamkniętych chłopaków. Skaczę cały czas, podrzucają mnie wszyscy. Hopa. Lilia. Dobra, lecimy dalej. Hopsa. Prawie pentę zajebał. Czy my to kończymy? No ja. Hopa. Ace. Jungle difference. S. Łatwiutko, kurwa. Bakciąg. Mamy to. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków i innych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, siemaneczko.